Siemane maneczko!
Siemane maneczko, z tej strony Manoyek 2, czyli i ja, oczywiście z nami też jest Paprycjusz i Guzik w końcu, czyli cała ekipa po wakacjach, nie
Gabi! Woo!
Siema.
naszych, nie Papryka, lecz Guzika oczywiście i to nie ostatnich w tym wakacje, opowiem wam.
Wakacjowych.
Jesteśmy cali i zdrowi, jesteśmy w Fall Guysach, czyli naszych ukochanych ludkach. Jesteśmy zaraz po moim 12,5 godzinnym live'ie, więc powinienem być specjalistą.
Będziesz najlepszy.
Papryk też całkiem spoko gra, Papryk jak jedyny ma zwycięstwo. No a dwóch naszych kolegów i koleżanka będzie pomocnikami. Guzik dzisiaj po raz pierwszy w ogóle gra, więc też będzie ciekawie.
Ja pierwszy raz. No.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę, myślę takie 6,5 tysiąca łapek, jeśli chcielibyście więcej Fall Guysów na kanale, to dajcie znać. No i myślę, że subskrypcja z dzwoneczkiem, bo lecimy po 100 tysięcy subów i wbijcie na kanały chłopaków i dziewczyny.
<laughs> Koniecznie.
A ja już nie przenudzam, lecimy wygrywać. <laughs> Dobra, moi drodzy, pierwsza gierka Guzika.
Dobra, to będzie moja pierwsza gierka. Jak to się w ogóle porusza?
Musisz w te ściany wbiegać, wtedy masz boosta.
Ale po prostu W, tak?
Ale, że oni mnie tak wypychają?
Nie, nie, nie. Jeszcze Y jeszcze, Y.
O!
To Y. Nie, nie wciskam.
Wtedy masz boost. Sprint jest Y.
Nie ma czegoś takiego na pewno. No Jezus!
O cię.
No to jest scam tak!
Podalże w 4. No otwórzcie się.
Nie no.
Ale że ja tak nie ogarniam? Ale co jest scam, że Y kliknąłeś?
Nie.
Okej. No ogólnie musisz wejść też, wiesz, w te bramki, które się otwierają.
Wiem, ale ja to spadłem na pierwszej gierce.
Dobra, ale że ja jestem ostatni, ja grałem co 12 godzin, a Gabi wygrywa?
Ale fartem, ale farcioszkiem.
Ja nie doleciałem.
I tu serio nie ma żadnego speeda czy coś?
Nie ma sprintu, nie ma sprintu.
Chyba guzik odpadł.
Taki ten.
Tak.
<laughs> No to pierwsza gra.
Bo na pierwszej bramce tak zdupiłem, że masakra.
<laughs> No długo nie pograł, <laughs> co wam powiem.
<laughs>
Ale na pewno w następnej rundzie pójdzie mu lepiej.
A czemu nie mówimy, <laughs> jak nagrywamy?
A właśnie.
A właśnie. <laughs>
<laughs> Widzowie!
Co jest?
Widzowie, bo my zapomnieliśmy mówić. A tutaj zobaczcie, jak ja skaczę do Paprysia. Cześć,
Tu
O, to chyba
Papryś.
Siema.
już tak
widzę.
Cześć. Oj, uciekamy,
To
zaawansowanie jest.
Chyba
uciekamy.
mam was, widzę was.
trzeba stąd wyjść. A że mnie odepchnął?
Fajnie, fajnie.
Przytulam Adrianka te.
Tutaj wam przeszkadza.
Przestań mnie przytulać. A że Gabi tam spada w tym momencie?
Ta, chyba ty.
Dobra.
<laughs> A że Papryk
Dobra, biegnę tu na pełnej.
11 już osób.
ma gacie po tacie?
Pa, pa, pa.
Ja cię potacie.
O!
O-o!
O nie, Adi!
Dobra, chill, chill, chill.
Uff.
O.
No najgorsze jest tak, że tak stoisz na chillku, czekasz na platformę, się okazuje, że ta platforma ma pół kilometra spadku.
Ej, dobra, czy to już się może skończyć?
Haha, ale ograłem.
Dwie osoby.
Jeszcze dwie osoby.
Ale ja ograłem tam.
Bo ja już się zmęczyłam.
Na minim.
O nie, nie pchajcie, nie pchajcie, nie
Biegnij, Gabi!
O nie!
pchajcie.
A!
Jeszcze jedna osoba.
To nie ja! To nie ja!
Gabi! Poświęć się!
Nie! No co ty?
O nie!
Adrian, tylko nie ty!
O!
Bo będzie końcówka.
No, ty nie możesz.
Nie, nie, ja tutaj skoczyłem mądrze.
O, widzę cię, Adi.
Cześć.
O, dobra, przekładka, przekładka.
Siema.
<laughs> Jakiś sportowiec z papryka.
O, dawaj, dawaj.
<laughs> Tak, Patryk to tenisista.
No, ja jestem fit świrem.
Spadł, spadł.
Jest!
Dobrze.
Uff, jejku.
Chyba będzie finał dzisiaj, coś widzowie czuję.
Oj, tak.
O.
O!
O.
Ulubiona mapka Adriana.
Dobra, ostatnio mi nawet w tym nieźle idzie. Zawsze spadam na początku, to jest taka klasyka, ale potem już wbiegam. Tylko jest mało osób, więc będzie tylko, nie wiem, 10 osób pewnie się zakwalifikuje pod finał już.
Kurczę.
Nie, 17.
Chociaż nie, bo jeszcze nie było teamówki.
O, 15.
15, piszę, że 15. Ej, to jeszcze nie będzie finał chyba.
15.
Ale że Adi w pierwszym rzędzie startuje i
To już
No.
śmigam tego kaktusa.
wygranko.
A wiecie, co jest najgorsze? Że jak macie finał taki z tą climbem górą, no właśnie, To tam jak wystartujecie z tyłu, to jesteście już przegrani. A tam często jest tyle osób, że...
Co to jest za oszustwo, że z tyłu cię dają?
Jezus!
<laughs> A, myślałem, że całkiem.
Dobra.
Ja pierniczę!
Ale uniki ja robię tu! A! Jednak nie.
A czy wy rozumiecie, że ja jeszcze nieraz nawet nie miałem okazji biec, bo cały czas na starcie dostałem obana...
Że gość ostatni.
Ja pierniczę.
Serio?
Ale że na lewą stronę nic nie leci?
A ja już jestem na górze. No nie, no ten cynamon jest beznadziejny.
Fajnie się tego ogląda.
Ale ile osób tam spadło? Prawie dostałem truskawkami.
<laughs> Ale że ja dopiero przebiegam po pierwszą...
O, jestem!
Uff, dobra.
Tą...
Uff.
Ej, trzymajcie, trzymajcie ludzi, żebym dobiegł. No.
Nie, za dużo było.
Za dużo ich było.
Dzięki, dzięki widzowie. Jaki pech to był!
Blok party.
Blok party, koks!
O, to jest super! Bez teamówki, finał!
Koks.
Jak to się może tak dziać?
Dobrze!
Ale jaki kolor ma ten złoty fajny z czarnymi kropkami?
Co tu się robi?
No, złoty,
No idą takie
Musisz
bez kitu.
bloki.
uważać na te bloczki.
Idą bloki, a ty musisz po prostu nie spaść. No one oczywiście przyspieszą potem, nie?
A.
Więc...
A, te bloki, dobra.
Gabi jaki ma kolor? Biały, tak?
Biały z różowymi gaciami.
Dobra, papryka poobserwujemy.
<laughs>
To dzięki.
A nie, dobra, Gabi poobserwujemy.
Przecież i tak będzie moja kamerka.
No nie!
A ja szukam Matiego.
<laughs> Dobry guzik. O no, idźcie stąd!
Szukam i szukam.
Nie, źle zrobiłam!
Jezu, Gabi!
O, ja jestem do bana oficjalnie.
No nie, no widzowie, no czemu my z nią gramy?
Ja będę tą jedyną osobą, co w <laughs> tej planszy odpadnie.
<laughs> Jak to możliwe w ogóle?
Nie wiem,
What?
Rozumiesz, że papryk wszyscy pobiegli na lewo, a ona sobie pobiegła na prawo sama?
nie pytaj.
Nie wiem, co ona
<laughs>
Ej, dobra, to nie jest śmieszne wcale.
myślała. No trochę jest.
<laughs>
Widzowie, ciężkie życie z kobietami.
Ale ja bym na papryka miejscu się bała tak blisko tej krawędzi, a on jest...
Tak się zawsze robi.
Nie, ja bym się cykała.
Aha, no i dlatego ty odpadaś, on nie odpadł.
Żeby mieć czas, nie?
No w sumie tak.
Żeby mieć czas, jak cię walnie, to...
Tutaj, papryk, musisz pierwszy być i od razu skręcać, jak przebiegniesz, nawet jeszcze zanim przebiegniesz, bo tutaj zaraz to tak przyspieszy, że będzie harmider, ale tak dość łatwo macie z tymi.
Wiem, wiem.
Ej, ale ja nie jestem jedyną osobą, co odpadła.
No jakieś takie łagodne dostaliście te rzeczy.
Koniec. O! Poszedł ktoś? Chyba nie.
No 4 osoby odpadły,
4 osoby w sumie.
4 osoby odpadły.
więc nie tak źle. Powinien być finał. Nie, nie będzie finału, bo 14 osób chyba. Nie, tak.
10 osób zostało.
10 zostanie.
No to finał.
Wyścig!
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 Final run!
Papryk, zrobisz to i uratujesz mnie od klątwy wygranej.
Jestem z przodu.
Brawo.
Ale nie wiem, w którą stronę lecieć. Chyba w prawo.
Ja zawsze lewą recę. Najważniejsze to dobrze się wbić w młotki. Pamiętaj, że zawsze od drugiej strony, tak żeby cię boostowało do góry, a nie odpychało.
A biegnij, parówko!
A czemu się zmieniło na niego?
O nie, szybko, bo mi...
Run!
Dobra.
Papryk, run!
Tu jest papryk.
Że on prawą leci, jak ja mu kazałem lewą?
<laughs>
No i teraz nie przejdzie, bo nie przepcha.
O nie!
Jezus.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra.
Amator. Amator wyścigów, moi drodzy.
Dobrze. Ale leci, ale leci.
O nie, dostałem!
Ale czemu cię nie popchnęło? Ale to jest głupie.
No jak go miał popchać?
O!
A!
O nie!
Nie! Ale RNG!
Najgorzej.
Jeszcze ma... Oj!
Jeszcze owocem dostał.
Ale jeszcze dasz radę.
Dobrze, dobrze. Tam trzeba to złapać, więc oni mogą to zepsuć. Dobrze!
Dobrze!
Nie trafili!
Dobra, dobra, dobra.
Papryk!
Nie!
Co?
Nie ty?
Nie, eliminated!
No nie!
Nie! Tak blisko! Ułamki milimetrów, widzowie!
Ja. Masakra.
Odbiłem się od tego!
Ale że Papryk zawsze przychodzi znikąd i wygrywa wszystko, a ja 12,5 godziny grałem i nigdy tak blisko nie byłem. Dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. <laughs> Mamy nadzieję, że mamy...
<laughs>
Okej, moja pierwsza gierka.
Dobra, moi drodzy, druga gierka
Druga.
Druga!
Pierwsza gierka.
guzika. Trzecia gierka guzika.
<laughs>
No i zobaczymy. Pamiętaj, guzik, tutaj musisz liczyć po prostu. Jak jesteś daleko i widzisz, że ona idzie do góry, to biegnij właśnie w tą, co poszła do góry, nie?
No. Tak.
Bo wiesz, zanim dobiegniesz, to co jest na dole, to już się podniesie.
Dobra, dobra. No tylko Papryk mnie zatrzymuje?
O, więc teraz na przykład tutaj po lewo.
Nie, to ty...
No zatrzymał mnie gość!
Nie, ktoś mnie autentycznie trzyma za plec.
Ja pierdzielę.
<laughs>
No i gość... No i tak właśnie mi niszczą marzenia.
Nie, no też radę, spokojnie, tu 40 osób aż przychodzi.
Nie ma co się poddawać.
<laughs> Nie mów. Dobra, dobra, ale dobra taktyka ta, co tu mówisz.
Dzięki, dzięki.
No.
Jakbyś jeszcze potrzebował jakiś taktyk, to wal śmiało.
To nie do ciebie chyba, co?
A paprykę co wyrzucił?
No, mnie tak wyrzuciło.
Tutaj jest w sumie najważniejsza taktyka, żebyś tutaj dobrze wyliczył.
Oj tak, ledwo co mi się udało.
Jestem.
No tam jest ten spadek, to nie?
Ale że mnie chłop wepchnął?
Ej, no nie, to ty!
Pum.
Jezus! Jak wkurza, jak ktoś mnie jak mnie coś tam tyka, tak.
Co to znaczy? Nie lubisz, jak cię ktoś dotyka?
No tak mnie tyka, no.
Ojej, a przyszedłeś?
Przeszedłem, S.
O, dobrze!
Brawo! Dobra, jesteśmy w czwórkę, kochani, w drugiej ekipie, więc tak trzymać. Pamięciowa, dobra, tutaj akurat w czwórkę pamięciowa będzie bardzo łatwa. Każdy zapamiętuje swój i obok jeden.
Każdy swój owoc.
O Jezu, co to za taktyki.
Tak jest.
No, ale w pierwszym są tylko
No.
Trzeba sobie radzić.
dwa, więc tutaj nie potrzebujemy zapamiętywać. Więc na przykład tutaj jest pomarańcza i jabłko.
Pomarańczka i jabłko.
O, na środku.
Jabłko, ja stoję na jabłku, a pomarańcze guzik ma.
Pomarańcza i jabłko, dobra.
Pomarańcza, jabłko, pomarańcza, jabłko.
Tu na lewo. Przejdę na pomarańczkę.
Ja na jabłku.
Ja jestem na pomarańczu, jabłko jest za mną. Tak, i przede mną też jest jabłko.
Jabłko na mnie, pomarańczka na boczek.
Dobra, to ja pójdę na jabłko przede mną w razie co.
U mnie macie, u mnie,
Pomarańczka.
Pomarańczka to u mnie też
u mnie.
Dobra, dobra.
jest, zapraszam.
Ja się stresuję, że popełnię jakiś głupi błąd.
Ty, że tyle osób spadło?
No już tyle osób odpadło.
Co jest grane?
<laughs> Dobra, teraz są cztery już.
Jabłko, banan.
Jabłko, banan, wiśnia.
I grape.
Wiśnia, grape, banan.
Ja stanę na wiśni.
Grape, banan, jabłko, wiśnia.
Wiśnia, grape, banan. Jabłko.
Ja na wiśni stoję.
Wiśnia, grape, jabłko, banan.
Ej, dobra, pamiętam.
O kurde, wiśnia, nic nie pamiętam.
Wiśnia, banan. U
Wiśnia.
Wiśnia, wiśnia, u mnie, u mnie, u mnie.
guzika, u
U
To u mnie, u
guzika.
guzika.
mnie, u mnie. Aha, to ja nie to, że ja tu stoję, tak?
Dobra, dobra.
Tylko u guzika.
Ty tu stałeś
Super jesteś.
Patrz!
cały czas?
A,
Stałeś tu.
No.
zepchnął mnie prawie!
Ojej, uwaga!
Nie stałeś tu.
Stałem tu, imbecylu.
A na...
Ej, dobra, skupmy się.
<laughs> Dobra, arbuz, wiśnia.
Arbuz, wiśnia, banan.
Ja zapamiętuję
Grape u mnie.
Grape, banan, grape, banan.
arbuz, wiśnia, jabłko.
Ja mam grape,
Ja idę na
Arbuz, wiśnia, jabłko.
banan. Ja mam grape, banan.
Ja arbuz i banan.
Grape. A gdzie masz banana?
Arbuz, wiśnia, jabłko.
Dobra, już widzę.
Obok mnie.
Ja mam banan obok,
Arbuz, wiśnia, jabłko.
Arbuz.
tu grape. Ja stoję na grape'ie.
Arbuz, wiśnia, jabłko.
Nie.
Arbuz, wiśnia, jabłko. Arbuz u mnie.
Arbuz. Ja też.
Chyba. Kurde, nie pamiętam, czy ja stanąłem na arbuzie, czy nie?
Chyba. U mnie też chyba.
A nie był... O Jezus, uff.
Uff, tak!
<laughs> Nie róbmy tak nigdy, że trzy osoby na jedną może,
Bo tak...
No, nie ma szans.
co?
Ja idę tu... O,
O, S.
Dobra, brawo.
koniec!
Ale tak patrzę, tak mało osób stoi razem ze mną, myślę, co jest
Qualified.
Od
Tak, to jest
grane.
razu jest stres.
zawsze, no. Ja pamiętam, raz miałem tą rundę tak już koło finału i taki na cwaniaka stoję, o, u mnie. A się okazało, że jednak pomyliłem jabłko z pomarańczą. <laughs>
Oba okrągłe.
Dobrze, okrągłe.
Jump Club.
O, uwielbiam to.
Ja to lubię
O, ja też to lubię.
Moje ulubione.
IRL, a...
A tu dużo osób spada.
Dużo osób spada, no to jest dziwne, że tutaj dużo osób
Ja nie spadłem.
Ej, ale jump
spada.
Ja na przykład.
też jest na finale czasem, nie?
Tak,
O, widzę
Ale to
tylko
Adiego.
inny.
podwójny.
Tam
Tak, i
I spadają
jest podwójne i jeszcze
wtedy spada podłoga.
klocki.
spadają klocki, no.
No, ja to lubię.
Dobra.
Dobra, ja ogólnie polecam biegać w taki sposób, nie stać w miejscu, tylko biegać tak, żeby zawsze przeskoczyć, zanim one się złączą.
Oj.
No tak.
Więc czasami w jedną stronę, czasami w drugą stronę, więc trzeba tutaj po prostu czasami
Tak! Fajnie, fajnie.
Trzeba obserwować, jak się łączą, no.
pomyśleć trochę. Tak.
Ała!
Okej, okej. No nie dotykaj mnie!
<laughs> Guzik ma problem z dotykaniem w tej grze.
O, o.
O, o. Nie tylko w tej grze mam problem z dotykaniem.
Wow, ile ludzi tu poszło!
O nie, teraz idzie do
O!
O, o!
O, o!
Nie, nie, Jezu!
Uff. <laughs>
Przeżyłem, przeżyłem.
Trzymam cię.
Ale ja nie lubię, jak oni
Nie
Puść mnie!
tak stoją.
widzę!
Tak dużo ich tu jest.
Ja pierdzielę.
Ale że już 7 osób odpadło?
No bo
Ale
Dobra,
szybko już
przyspieszyło.
9.
leci. Ej, dobra, jeszcze tylko dwie osoby. O nie, biegnij, biegnij! O nie!
Nie odpadajcie, bo będzie finał po tym. O nie.
Ja jestem ostatnią osobą, która odpadła.
Nie!
Ale
O nie,
O, żyję!
najgorsze.
nie, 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 nie. Uf, uf.
Że guzik nie odpadł, a Gabi odpadła? Jak ma w
To jest
Ja...
to 5 godzin?
smutne.
U mnie było easy, ale chłopaki, nie chcę nic martwić, ale to jest finał.
To nie jest finał chyba.
No weź nie gadaj mi takich rzeczy nawet.
O!
Nie, to nie jest finał.
To jest przedfinał.
Nie, jeszcze nie.
Piłka nożna!
Tak, piłka
Tak, na
100%.
nożna.
pewno, na pewno.
I żółci. Ale dobra, pchanie piłki.
Nie, rock and roll.
A, to lepiej w sumie.
Nie jest lepiej, bo te skamerzy, oni nie pchają piłki, tylko od razu idą
Biegną, no.
Ważne, żeby to nie była żółta
zabierać.
Tak, idą ci
drużyna.
Ważne, żeby nie żółci, bo jak żółci, to od razu wychodzimy, widzowie.
zabierać.
Nie żółci, nie żółci, nie żółci, nie żółci, nie żółci.
Tak. To są takie prawa. O,
Czerwoni.
Czerwoni!
czerwoni.
<gasps> Czerwoni są
Pierwszy
Dobra, ale ostatnio
najlepsi!
raz chyba.
przegraliśmy.
Dobra, ej, papryk, ale pamiętajcie, na prawo, na prawo, na prawo.
Ale nas chyba mniej jest. Pchamy. I pchamy od razu.
Na prawo? Dobra.
Na prawo i jak zanim dojedziemy tego pałąka, to od razu to wtedy musimy na lewo zacząć pchać.
Trzeba trochę odbić.
Dobra, dobra, dobra,
Tak.
Ale
dobra.
I potem full pełna.
taktyki!
Do pałąka, do pałąka.
Wygrywanko.
I teraz na lewo trochę będzie trzeba odbić.
Jeszcze, dobra, teraz na lewo, teraz na lewo.
Ja
Musimy...
Dobra, na lewo, na lewo.
odpycham.
Dobra, lecimy. Oj nie, wypchali!
Nie tak na lewo!
Ojej, o nie, o nie.
Kto to zrobił?
Nie, jakiś random!
No teraz, dobra, teraz...
Dobra, dobra. Dobrze.
Źle.
Na razie idziecie łeb w łeb.
Lewo, lewo pchajcie. Dobrze.
Lewo, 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 lewo.
Jeszcze trochę.
Ja pierniczę.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, żółci daleko.
Dobra, żółci utknęli, żółci utknęli.
To let's go.
Mamy.
Lecimy, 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 lecimy.
Ale niebiescy nam przeszkadzają. Będą zatrzymywać.
I żółty też przeszkadza. Czekaj, ja może złapię żółtego pajaca.
Mamy to, mamy to, mamy. Ale popchnęliśmy!
Dobrze, dobrze!
Dobrze.
Adrian!
Dobrze, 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 dobrze,
<laughs>
Nie wiem, jak to na głowie mi jakoś tak się to złapało.
dobrze, dobrze.
Ale niebiescy mogą przeszkadzać.
Jest, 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 jest. S.
Ale żółci, nie, nie, nikt nie będzie przeszkadzał.
Ale żółci odpadną jak zawsze.
Dobra.
Finał!
Dobrze.
Brawo, chłopaki.
Widzowie, w trójkę finał. Wiecie, kto musi wygrać, w razie co?
Nice, nice.
Guzik.
No nie ty.
Da, guzik, jasne. O nie, wyścig.
Wyścig.
Dobra, to musicie łapać, musicie łapać.
Ej, tu będzie najłatwiej wam pomagać.
Jestem z przodu.
Z przodu zaczynam też.
Ja chyba w drugiej linii.
Guzik, jak będziesz widział, że ktoś wybiega do przodu albo papryk, od razu go łapiecie.
Dobra. To łapać.
Ja biegnę na lewo do was, żebyście mogli...
Dobra, dobra.
Łap tego z przodu, guzik, od razu.
Łapcie tego z przodu od razu.
Dobra.
Ja go blokuję.
Kurczaka, kurczaka, No <laughs> <laughs> Papryk mnie
Bloknąłem, bloknąłem.
<laughs>
złapał!
No nie!
No przez przypadek.
No nie!
Co? Ale dobra, jeszcze nic nie stracone.
Ja się tu poświęcam.
Wstawaj!
Ach, zawsze, zawsze.
Dostanie balon chyba.
Żałosne.
O nie, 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 nie. Ojej, dobra.
Dostał balon, spada.
O!
Dobra, ale nie, no, za daleko już.
Ale równo. Ale dostali!
Da się to zrobić jeszcze.
Jest szansa.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, balon dostałem.
Teraz jesteś na przodzie.
Młotki, młotki. I co, to jest moja pierwsza gra, a ja już jestem w finale.
Dobrze.
No debil!
Wstawaj, wstawaj! O!
O nie, Adi tam leży.
Nie złapał!
Ale może nie złapią.
Nie złapał!
Ja jestem!
O nie!
Nie!
Ajajaj.
Już skakałem, widzowie!
Ale byłem raz, dwa, trzy, cztery, piąty.
Ładnie.
Nigdy nie mógł. No, byłem już tak blisko, ale debil mnie pod młotkiem ostatnim wypchał. Widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że te dwie bardzo bliskie próby i naprawdę dwa razy na milimetry nam zabrakło, żeby wygrać, więc to świadczy, że jesteśmy niesamowitą ekipą w tą grę.
Oj, bliziutko.
Zostawcie łapki, zostawcie suby, wpadnijcie na kanały do Papryka, do Guzika i do Gabi, i do Manojka oczywiście. Kochajcie nas, oglądajcie nas, a my się wam odświęcimy, poświęcimy i może nagramy winka w końcu kiedyś.
Mam nadzieję.
A teraz trzymajcie się wy. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!